A z nami Tobiasz Suczyński. No i pierwsze moje pytanie to chyba rewelacyjne uczucie wygrać w swojej miejscowości w Karlinie. E, ja widzę tutaj z naszej lewej strony twoich kibiców. Kto dzisiaj ciebie wspierał?
Dokładnie, e, wspierało mnie dużo ludzi z podstawówki, ze szkoły średniej, nawet ludzi, których nawet nie znam, mnie wspierali. Ale dlatego, że jestem z Karlina, to krzyczeli oczywiście.
No właśnie, ta walka potoczyła się na pewno tak, jak ją sobie zakładałeś. Czy spodziewałeś się tego, że zwyciężysz już w drugiej rundzie, czy twój taki game plan był zupełnie inny?
No, moim, moim gameplanem było przepunktować mojego rywala, żeby pokazać całe swoje możliwości, dokładnie wszystko. Żeby walka była ciekawa, ale jednak poczułem te długie ręce jego i postarałem się właśnie go skończyć przed czasem już.
No właśnie, jesteś dość młodym zawodnikiem, ale przypuszczam, że w twojej głowie są także marzenia. Co jest twoim pięściarskim marzeniem na tę chwilę?
No, najbliższym celem jest zdobycie medalu na Mistrzostwach Polski, najlepiej złotego.
Tego mu życzymy, drodzy Państwo, po swojej zwycięskiej walce. Z nami Tobiasz Suczyński. Gratulujemy, no i zmykaj do swoich kibiców.
Dziękuję bardzo.